Was, tu Szalony Kolekcjoner. To już czwarty unboxing z cyklu Szukamy Wawrzyniaka. Zobaczymy, może tym razem się uda. Chciałem otwierać saszetki bez nagrywania, ale kilku z Was pisało w komentarzach, że jednak mam to robić, że Was nie zanudzam, więc będziemy szukali dalej. Mam jednego legionistę, ale oczywiście nie tego, o którym, o który, na którego nam najbardziej zależy. Zobaczmy dalej. Druga saszetka. Dotychczas otworzyliśmy już około dziewięćdziesięciu saszetek i niestety nie było pana Wawrzyniaka. Ktoś z Was sugerował, żebym zamiast warzywniaka szukał kogoś innego. Celowo powiedziałem warzywniaka. Być może wtedy trafi się właśnie Wawrzyniak, ale nie robię tak. Będę szukał dalej, będę szukał do skutku. Na razie mamy pusty przebieg, same gwiazdy, chociażby tutaj Żewłakow, Buzała, a tego, na kim najbardziej nam zależy, niestety nie ma. Generalnie zaskoczony byłbym, to znaczy nie byłbym zaskoczony, gdybym szukał tej karty, a to by była karta jakaś mistrzów czy, czy coś takiego. Natomiast to jest karta bazowa, która powinna regularnie występować, jak każda inna karta w saszetkach. Niestety w tym przypadku tej karty nie mogę spotkać. Znowu nic. Kolejna saszetka. Mamy reguły gry, już widzę. Ale Wawrzyniaka nie ma. Jeszcze jedna saszetka. Ogólnie ten unboxing bardzo słabo się zaczął. Nie trafiliśmy jeszcze żadnej świecącej karty. Choć otworzyliśmy już prawie dziesięć saszetek. Mamy tutaj Żyro, kolejnego legionistę, ale niestety nie ma Wawrzyniaka. Szukajmy dalej. O, mamy pierwszą świecącą kartę, jest to bramkarz, to jest Sławik z Górnika Zabrze. Zresztą trafił się nam poprzednio też, także mamy tych Sławików już trochę. Nie widzę żadnego herbu Legii, więc na pewno Wawrzyniaka tym razem nie będzie. Mamy mistrza, także zawodnika Górnika Zabrze. No i teraz, czy będzie, czy nie będzie? Znowu Żyro. No niestety.
Kolejna saszetka. Myślę, że to już dziesiąta albo jedenasta. Mamy tutaj kolejnego mistrza, to jest Nowak. Czyli mistrzowie dopisują. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Saganowski niestety i Żewłakow. Znowu dwóch legionistów, ale nie tych, na którym nam zależy. Ostatnio robiłem porządki. Zobaczcie, ile mi zostało jeszcze kart limitowanych z limitowanej edycji z wydania właśnie T-Mobile Ekstraklasa. Będę je dokładał do kompletów, które stworzę po otwarciu tych saszetek. Zawsze taki komplet dużo lepiej się prezentuje z kartami limitowanymi niż, niż bez. Ma też dużo większą wartość wtedy. Kolejna saszetka. I niestety nie ma pana legionisty. Jeszcze jedna. Otwieramy już przeszło. Mamy gwiazdę z Legii, ale nie mamy Wawrzyniaka. Aha, zapomniałem. Słuchajcie, kiedyś zrobiłem niedawno konkurs na kod do tej karty. Pod rozwiązaniem pojawiło się mnóstwo komentarzy. Ja trafiłem siedem, ja trafiłem osiem, ja trafiłem dziewięć, ja trafiłem sto trzydzieści pięć. Nikt nie napisał rozsądnie. Chciałbym te karty wysłać, bo tak jak powiedziałem, jednemu z Was na pewno je prześlę. Nie mam czasu w tej chwili sprawdzać tych wszystkich kodów, więc prosiłbym tych, którzy trafili dziewięć, tylko tak naprawdę dziewięć i więcej, bo widziałem, że dziewiątki się pojawiały dosyć, dosyć często. Niech napiszą do mnie prywatną wiadomość. Obiecuję, że dzisiaj przysiądę do wiadomości, będę na nie odpisywał. Problem polega na tym, że mam ich ze sto dwadzieścia i, i trzeba to po prostu zrobić w skupieniu, żeby się nie pomylić. Jędrzejczyk niestety. Nie pomylić, nie zakręcić. Także raczej powinienem dzisiaj odpowiedzieć na P W. Ale tak jak mówię, sprawa konkursu jest rozstrzygnięta, natomiast no, chciałbym zwycięzcy przesłać nagrodę z tego względu, że no, chciałbym być po prostu wiarygodny. Znowu nic. Zwróćcie uwagę, że nie trafiliśmy jeszcze żadnego ulubieńca fanów w tym unboxingu. Znowu Jędrzejczyk, jeju. A gdzie jest ten człowiek? Oczywiście na karcie T-Mobile nie ma. Kolejna saszetka.
Zdziwię się, jak otworzę wszystkie. Zostało ich jeszcze około siedmiuset i nie trafimy pana Warzywniaka. <laughs> Wawrzyniaka oczywiście. No, to będzie żal. Kolejna saszetka. Myślę, że już skompletowaliśmy kilka, kilka drużyn. W każdej drużynie było od dwunastu do czternastu bodajże kart, licząc z kartami gwiazd. Także później to złożę i wam pokażę, co z tego wyszło w poszukiwaniu Jakuba, pana Jakuba Wawrzyniaka. Zobaczcie, jest. Nie ma. Kucharczyk niestety. Ojej, ojej. No dobrze, zostały nam trzy minuty. Będę smęcił, będę otwierał, ale muszę go trafić. Tutaj mamy coś odwróconego i to jest bramkarz Janukiewicz. Tu mamy w końcu pierwszego ulubieńca. To będzie Danch z Górnika. Dzisiaj Górnik dopisuje na lepszych kartach. Zobaczcie, dwie gwiazdy. Jeju, no to się robi normalnie parodia. Otwieramy kolejny zestaw. Nie ma. Ciekawe, czy on w ogóle tu gdzieś jest. Jeżeli nie trafię na tym unboxingu, zbuduję sobie wykrywacz warzywniaków. Oczywiście wawrzyniaków. I będziemy <laughs> jeździli pikali. Oczywiście żartuję. Zobaczcie, znowu Jędrzejczyk. Jędrzejczyk, Kucharczyk, Żewłakow. Wszyscy ci goście występują dosyć często w saszetkach. Natomiast karty, którą bardzo potrzebuję, nie ma. Mamy teraz Kuciaka, bramkarza z Legii, na karcie świecącej. Patrzcie, Żyro. Nie no, to jest jakieś, jakieś fatum tym razem. Podejrzewam, że jak nie będzie mi potrzebny, to będę go trafiał w co trzeciej saszetce, a teraz no jest jak jest. Dobra, została nam jeszcze minuta. Powoli zaczynam tracić nadzieję. No niestety.
No dobrze. To co? Ostatnie trzy, cztery saszetki. I kończymy. To już będzie sto dwadzieścia saszetek mniej więcej otwartych, a pana Jakuba jak nie było, tak nie ma. Nie wiem, czy się na nas obraził, czy nie chce uzupełnić kolekcji szalonego kolekcjonera. Patrzcie, Saganowski. Ale pana Jakuba nie ma. Mamy Franka. Oczywiście Frankowskiego. Tomasza. Dwie ostatnie saszetki. Czy zdarzy się cud i trafimy Wawrzyniaka? Nie sądzę. Ale trzeba być dobrej myśli. Będę teraz potrzebował trochę kart Match Attax, także na pewno zapraszam Was na unboxingi, w których będę otwierał właśnie te saszetki. Zobaczcie, siedem kart. Pełen przekrój drużyn, ale nie ma jednego pana. Także możecie się spodziewać w najbliższym czasie dużo, dużo filmów z Match Attax. No i być może wrócę troszeczkę do Champions League Update, bo tam też będę potrzebował e, dwóch zawodników. Zobaczymy. Wszystko, wszystko się okaże na dniach. Dobra, otworzę ostatnią saszetkę jeszcze z kubki. I czyżbym trafił w końcu? To by było świetne zakończenie filmu. Ale oczywiście nie, na, nie dane nam będzie tym razem obejrzeć Wawrzyniaka. No dobrze. Zobaczcie, ile już mamy legionistów. Myślę, że tutaj są z dwa trzy składy, oczywiście bez Wawrzyniaka. E, dziękuję za oglądanie mojego filmu. Sorry, że smęcę. Pozdrawiam Was, szalony kolekcjoner. Cześć.